Siemanko, ludziska, nagrywam na ławce, gdzie szachy, gdzie Chińczyk, gdzie wszystko. Zaraz wlatuje porządny beat do was. Nadzieję mam schowaną za szybą, polecę jak orka po zboże. Kusimy się w austriackim zaborze, nie ma ojczyzny dla ratowania. Wróciły się żołnierze, przez morze odpływam w daleki i szeroki ląd. Taki powiatowy leci do was sąd. Będą sądzić żywota, śpiewam na uroczystości godne. Jest rota, drwal do rąbania drzewa używa siekiery. Na aucie zasychają lakiery, Odziworski zjadą zakurski. Jo bedum kręcum pelitum oliwentus chodus tus tus. Po drodze nabijam guz, na głazie kładę wersety, na szyi noszę gorsety, we wideo odpalam z kumplem kasety. Jeszcze Polska nie zginęła, codziennie się płyta zacięła, korona na ziemię spadła, kariera znów podupadła, dobre bity na głazie kładła, nadzieja i wiara upadła, komiczna adrenalina. Po drodze urwała się lina i swe piersi i mięśnie zgina. Dzieciaki oglądają pingwina w lodowcu, telefon siedzi w pokrowcu. Na horyzont lotnią wiej, skrzydła samolotu sklej. Natykam się na banery, niektórzy ludzie to sknery. Mówię prosto very good. W łapie rozkruszam lód, może kiedyś zaznam życiowy cud. Z rzeczy unosi się brud. Yo, scena aż drży od rapu, który skręcam na samplach i gierach. Wkładam moją głowę w piach, dopada mnie czasem dość silny strach. Idę pod wiatr i pod prysznic, a potem głowę wkładam w donicę. Ja z moim kumplem jestem w rapowej kronice. Po rapie napinam bice i trice, w wyścigu pokonam Roberta Kubicę. W amoku tonę jak szwagier, zawsze idę do gier. Solenizant w loterii wygrał 5 fant i leciał zawsze na zdrowo. Ktoś za rogiem krzyczy: ty stara krowo. Ja odradzam się na nowo, yo. Dzięki za uwagę i za ten beat. Pozdrawiam wszystkich, wszystkie dziki i te ćpiki, także yo, elo, siema.